Realizacja zadań w zakresie promocji kultury i sportu. Proszę bardzo. Nie widzę chętnych do zabrania głosu, w związku z czym Państwo pozwólcie, że w imieniu zostałem poproszony, aby w imieniu pani Marleny Szemłaj zapytać, w związku z tym, że na stronach internetowych Gminy Miastko ukazała się, ukazał się film promocyjny imprez związanych z festynem, jaki był organizowany na rzecz hospicjów domowych. Pani Marlena Szemłaj prosiła, żeby zapytać, w jaki sposób impreza charytatywna została wsparta finansowo przez gminę Hamer. Pani Szemłaj rozumie, że Stowarzyszenie Hamer jest stowarzyszeniem wspieranym przez Urząd Miejski, ale off-road czy festyn to inna historia. Jest jej bardzo przykro i chyba nie tylko jej, ale także w otwarty i jawny sposób Urząd Miejski w Miastku zlekceważył festyn W S P numer jeden. Zaangażowanie organizatorów, wolontariuszy, mieszkańców czy gości to, że filmiki propagandowe nie, nie zawierają żadnej relacji z festynu, świadczy o braku wsparcia dla takiego naszego lokalnego ruszenia. Jest to dla mnie niezrozumiałe zachowanie władz Miastka. Może byłam inicjatorem tego przedsięwzięcia, ale to, co osiągnięto, to głównie zasługa mieszkańców, organizatorów czy uczestników trzech imprez. I z przykrością muszę przyznać, że urząd w przypadku dwóch pierwszych się do nich nie zalicza. Pytanie dotyczy, w jaki sposób wsparto imprezę charytatywną ze strony gminy Miastko. Bardzo proszę, panie burmistrzu, jeżeli pan jest w stanie, proszę odpowiedzieć.
Myślę, że tutaj Wydział Promocji powinien odpowiedzieć na ten, na to pytanie. Ja jestem z panią Marleną w kontakcie. Doszły, doszły mnie słuchy odnośnie tego wpisu. W jaki sposób wsparliśmy, no to bardzo bym prosił panią kierownik o szczegóły tego wsparcia.
Bardzo proszę, pani Paulina Stranc.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Niestety nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Bardzo proszę, pani Paulina Stranc.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Niestety nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Bardzo dziękuję. Proszę bardzo, czy ktoś chciałby jeszcze w tej kwestii zabrać głos? A tak a propos, panie burmistrzu, w pańskim sprawozdaniu w ogóle nie ma tej imprezy ujętej, a z tego co wiem, to uczestniczył pan w tych imprezach. Proszę bardzo, pan Dariusz Zabrocki.
Ja przepraszam, panie przewodniczący, szanowni państwo, że w tym miejscu no, wypowiem się może w tej kwestii, bo z całego serca myślę, że nie tylko ja, ale ci, którzy byli, to wiedzą, jak ten festyn w dniu dwudziestego pierwszego w szkole podstawowej numer jeden się odbywał. Widzieli, ci, którzy nie byli, to niech żałują, ale jest chyba miejsce i pora, żeby podziękować, podziękować głównemu organizatorowi i wszystkim tym, którzy do tej imprezy przyczyni, do jej realizacji przyczynili się swoim zaangażowaniem. Zebrano, chciałem, tutaj mam taką informację, zebrano ponad trzydzieści trzy tysiące, bardzo dużo włożone w, w, w czasie tego dnia festynu, tak? Tam jeszcze na bieżąco będą informacje spływały. Bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo, żeby nie przedłużać, bardzo duży szacun do wszystkich tych, którzy się w to zaangażowali. I z przykrością słyszy się później tego typu komentarze, jakie były na wstępie, ale to nie było najistotniejsze, tak? Najistotniejsze to, to było to, że właśnie mieszkańcy, uczniowie, młodzież, ludzie dorośli w różnym wieku zaangażowali się z całego serca, osiągnęli taki wynik, którego warto, warto ten wynik nagłaśniać i warto gratulować. Także gratulacje dla S P jeden i gratulacje dla dyrektora tejże placówki, pana Jerzego Wójtowicza oraz wszystkich, wszystkich zaangażowanych w to przedsięwzięcie. Bo panie burmistrzu, tu należało, przepraszam, że może się tak wyrwałem, może mieli to panowie w planach, ale, ale wydaje mi się, że czas i pora, aby, aby tego typu przedsięwzięcia nagłaśniać i za tego typu działania dziękować. Także duże serce, duże zaangażowanie, mój osobisty i nie tylko, myślę kolegów radnych, którzy byli, koleżanki, no, widzieliśmy, jak to się odbywało. Bardzo, bardzo duże dziękuję.
Oczywiście, oczywiście te gratulacje należą się również nie tylko organizatorom festynu w szkole numer jeden, w którym zresztą uczestniczyłem. Bardzo smacznie było na festynie, bardzo zabawnie i ciekawie. Natomiast był również M T S Hammer ze swoją bukową dychą, kilkoma imprezami, które tam temu towarzyszyły, oraz rajd offroadowy zorganizowany przez właśnie panią Marlenę Szemłaj i stowarzyszenie bodajże, panie Janie, poproszę nazwę, Kierunek Polanów. Kierunek Polanów i tym wszystkim osobom, które w tym były zaangażowane, oczywiście wielkie słowa uznania i podziękowania, a z tego, co mi wiadomo, to zebrano łącznie osiemdziesiąt tysięcy złotych na pompy infuzyjne dla osób, które tego będą potrzebować.